No okej, to zaczynamy w takim razie. Dawno, dawno nic nie wrzucałem z Titanfalla, nie wiem kiedy ostatnio. Jeszcze chyba na laptopie grałem.
Pierwsze filmy twoje.
Ja jeszcze nigdy nie wrzucałem z Titanfalla chyba.
No.
Dobra. Lecimy, ja wziąłem sobie L K M a.
Dobra.
Sobie zrobię kartę, kartę na skrzydłowego i będę ze skrzydłowym latał.
O, ej, to to akurat lubię tą mapę. Ta mapa mi się podoba.
Ja też. Chip rangi aktywny, dobra.
Aha.
Ja mam Silver jeden, a ty masz Brąz cztery. Takie nubki z nas na razie trochę.
No i co z tego? Nie rusza mnie to.
No i powiedz. Ja też. Dobra.
Nie, nie żyję.
Wow, już.
Ale mnie zrobił.
O jest.
Strasznie
No i co,
Ładnie,
celną broń miał.
frajerze?
Kuki.
Dobra, Z W.
Trafiłem go raz. A co z L K M-em?
A ja tak trochę na czuja strzelam.
Mulanka. Dobra, zabity. Ten L K M jest niecelny, matko boska.
Ło.
Dobra, skrzydłowego biorę. Ten L K M jest tak niecelny, że aż go zmienię chyba zaraz, no.
Dobra. Jest kolejny.
Dobra, zabity jeden.
A oberwałem trochę. Tam jeden wyjdzie.
Jestem.
Aj, oberwałem. Fuck. Spacja, spacja. Lecę.
Nie mam już granatów, kurde. Nóż.
Widzę piechura. Kolejny.
Ale zabił mnie, kurde. Ale ja jednego zabiłem. Dobra, lecimy dalej. Teraz się wnerwię i cyfrówkę wezmę. <coughs>
Dobra.
Jak, kurde. Killem ciekawe, piętnaście H P mu zostało. Fajnie, nie?
Ups. Oberwałem.
No chodź, wsiadaj na mnie, Kuki.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, mogę aktywować tytana.
Okej.
Dobra. Wbijam. Jest, ale tak troszeczkę.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Na dachu gdzieś jest. Gracz.
Tu jest widmo. Drugie. Trzecie.
A ty tym, maszynową.
Ta.
Ja działałem czterdzieści milimetrów.
Tu jest. Tu jest. Dobrze. Tu jest, uważaj.
Tam jest ten. Jest... Y... Dobra, spisałem. Ty ta, za system.
Dobra.
Tu jest gdzieś.
Aj, zdeptał mnie, chciałem skoczyć do niego.
Ja pie.
Pierniczony, jak on mnie tam widział.
Nie wiem.
Też nie wiem.
Yy.
Dobra, piechur poszedł.
Kurde, nie mogę namierzyć.
Gdzieś jest tytan. No, widziałem gracza.
Dobra, robię katapultę.
Dobra.
W locie jeszcze gościa z łucznika strzeliłem. Leciałem. A, jest zdeptał mnie z tyłu jeszcze jeden. Czy nie zdeptał, tylko z ciosem. No dobra.
Dobra.
Robię widmo. Tytan.
Widzę.
O fuck, granat, fuck. O nie, nie, uciekaj, uciekaj.
Dobra.
Dobra, zabiłem gracza kolejnego.
Dobrze. Dobra, mogę aktywować tytana.
Rzucam mu łukowe.
Pięknie.
Kurde, łucznika nie miałem załadowanego.
Dobra. Wskakuję do tytana. Ja tu widzę tych piórów.
O Jezu, zabiłem się z własnym łucznikiem, ale mu zadałem coś tam.
Tu jest jeden.
Ach, czekaj już. Amonia, dobra, własnego robię. Ładnie nam idzie nawet. Ty pierwszy, ja...
Całkiem nie najgorzej. Dobra. Leżysz. Leżysz. Dobra.
Tu się za widymami uganiam, a tu mi piloci atakują. Dobra, jest ten.
Dobra. Dostał trochę.
O fuck, nuklearki użył, nuklearki użył. O. Dobra.
I know. I know, I know.
Dobra, katapultuję się. Może zabiję tego gościa, co tu lata.
Ja jeszcze się nie katapultuję.
Nie, tylko piechura zabiję.
Dobra.
Tu jest gracz.
Dostał.
Nie, to piechur.
Jest. Tu jest. Tu jest.
Gracz?
Nie, nie, nie. Jest. Piechur, sorry. Zabity.
Szukam jakichś graczy.
Kolejny.
O, nie, ten... Kurde.
Kogoś wyhaczysz, to mów.
Mhm.
Jest.
Znaczy ja... No, na dachu jestem.
Widziałem, ale padł. Dobra.
Nice. Dobra.
Dobra, zwiększam.
Titanfall to wciul dynamiczna gra, nie?
No dobra, to mój. Tu widziałem kogoś. Jest. Tu mi lata.
Jest tytan. Dobra. Aha.
Widzę, widzę, koło mnie lata.
Wiesz, czym mnie widmo zabiło? Celowało w tytana, a ja stałem na drodze rakiety i mnie zabiło łucznikiem.
Dobra, tam widziałem go. Tam go gdzieś widziałem.
Jest na dachu gość.
Dobra, zginął. Piechur.
A, myślałem, że to gość. Dobra, zabiłem go, jak ładował łucznika.
Dobra. Zmiażdżyłem śmiecia.
Dobrze, bardzo. Jakiś tytan łazi.
Widzę. Dobra.
A zrzucam swojego.
Dobra.
Tytan lata. Aha. Wsiadam do swojego.
Upsi. Ale oberwałem. Niepotrzebnie, to było głupie. Mogłem spokojnie go tam zniszczyć.
A katapulta! Zapędziłem go w róg i używam katapulty, ale nie uciekł, dobra.
Dobra. Co to się... Boże mój. Upsi. Tam jakiegoś śmiecia widzę.
Nie trafiłem go.
Giń. Ścierwo cholerne. Upsi.
O, fuck, granaty. Tymi granatami się dobrze strzela w y, tytany, nie? Ale się słabo w ludzi, co biegają.
No.
Nie, nie da się trafić prawie. Łatwo ich uniknąć dość. Ej, tu jest gracz. Ale nie, rakieta za długa z tą.
Dobra.
Ale za minutę mam tytana.
Dobra. Ja już mam. A.
O fuck.
Gdzie oni tu są? Dobra, to mój. Dobra.
A jest, zabił mnie.
O, niepotrzebnie wcisnąłem.
Słyszałem tu gdzieś gracza chyba.
Dobra. Wow, tu śmieć jest koło mnie. Giń.
Do własnego spuszczam.
Ścierwo.
Dobra, wsiadam.
Ups, ups. Oberwało mi się nuklearną katapultą.
A I offline.
Odrobinę.
O, zabiłem ten, znaczy ten tytana, wpisałem na stratę. Ciągam z niego pilota.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Dało się.
Dobra. Ładny. E, gość tu jest, katapultuje się. Może go zabiję.
Aha.
Nie, nie zabiję.
Dobra, tu go widzę. Pyk.
Czekaj, gdzie jesteś, to na ciebie wsiądę.
Ja nie, ja nie jestem w Tytanie.
O nie, myślałem, że jesteś tytan, dobra.
Nie, nie. Porażka w pizdu.
Przejmę widma.
Przejmuję. Dobra, trzeba będzie uciec.
Dobra.
To nie będzie łatwe.
Wiem. Wiem, że to nie będzie łatwe. Ups.
Trzeba się gdzieś skitrać i poczekać, aż przyleci.
Aha.
To nasz.
Wiem.
Rush tam był. Ciekawe, czy nam się uda. Jezus, myślałem, że to przeciwnik. No wsiadaj, to nie zdążyłem wsiąść, serio. Cię zabił tam, nie? Ja wsiadałem.
Dobra. Chyba nas upierdzielą i to tak fest.
O.
<laughs> Ale zdążyłem wsiąść.
A, ale ładnie.
<clears throat>
Ładnie rozwalił gość.
No dobra. <laughs> Dobry meczyk.
Masakracja. Gramy jeszcze jednego?
No ba.
No okej.
Dawaj, dawaj.
Ale ładnie na czele tabeli jesteśmy.
No, to trochę postrzelałem sobie.
Czy rangi?
trzydziesty siódmy poziom.
Mam coś do zmiany w ekwipunku? O, karty jednorazowe, czekaj. A nie, nic.
Wow, brązowa fiwę. Zaraz będę srebro miał.
FIFA?
Mhm. Szok.
Znaczy, jak ja wbiłem Silvera, to się o wiele wolniej teraz wbija te Silvera. Tego Silvera nie wiem czy.
No dobra.
A chyba sobie otworzę pakiet kart jednorazowych, o co mi tam. Eee, to to słabe. To nawet... Lubię ten pistolet nawet. Eee, dobre, łucznik to...
Całkiem ładnie.
Dobra. To jest spoko i prezent, no do widzenia. Aha. <laughs> Eee, może wiesz, Cookie, czy katapulta ta, co ci z karty daje katapultę, nie?
No.
Nuklearka, to ona jest mocniejsza, czy po prostu?
A nie wiem nawet.
Lecimy.
Jestem.
Dobra.
O, żeś akurat tak trafił, że ładuję już jedną dopiero.
No dobra.
Poczekasz chwilę.
No, tylko jeszcze to dogramy i... I, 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 i co? Dalej Titanfalla sobie pociśniemy?
Okej,
Trochę o survivalu, żeby zagrać.
okay, dobra, lecimy.
Co by się nie wnerwiać.
Kartę. Łucznika plus. W sumie to głupio zrobiłem, bo teraz i tak nie będzie tytanów.
Jebut, dobra. Też.
A wziąłem, dałem sobie kartę na łucznika.
Aha. Zdarza się.
Troszkę głupio.
Orbital Gear?
Wow. Tak. To dosyć ciekawa gierka jest.
Na razie wrzucę sobie do ekwipunku.
Prawda, ciekawa gierka.
Czemu, Wodar? Chcesz, prezentów się nie sprzedaje. <laughs>
Dobra, widzę już gracza.
Ja też widziałem, ale mnie pocisnął. O matko.
No.
Jeszcze ze snajperki. Dobra, też biorę snajperkę. Tylko tą taką słabszą. <laughs> O kurde.
Dobra.
Ty, ty mi wysłałeś jakiś The Ship.
Ta, też ci wysłałem jeszcze.
Co to jest?
<clears throat> To jest dziwne coś.
Pozbywasz się rupieci?
Nie, no to jest takie coś dziwne. Dosyć.
A ja właśnie, co to jest T T Ship? Bo fajna nazwa.
Tam gdzieś się szuka zabójcy czy kogoś, nie pamiętam, na statku. Można w koopie grać.
Rasza widziałem. A, to jest... No widmo, <laughs> piechur mnie zabił, serio. Czaisz, to piechur mnie zabił.
Mhm.
Fajnie, co?
Bardzo.
Dobra, biorę S K S, czy ten G dwa A cztery.
Wow. Wow. Czego to tak do mnie strzelać?
Lamie.
Koledzy. O, fuck.
Trawżesz, no kurde.
Sam też zginął, idiota. Dobra, Titana mogę. Dawać, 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 dawać. Dawać go tu.
Dawać mi tu tego dziada.
Tak. Wskakujemy.
dziesięć euro kosztuje taka gra.
Jaka?
The Ship.
No.
Ja pierdolę.
I know.
A wygląda na niezbyt.
Na kupę.
Na free to play.
No, ona jest dosyć śmieszna do grania. Poważnie. To u koło was gdzieś, kurde, biegał jakiś gracz, no. Paki.
Okay.
Paki.
Kurde.
Ale Orbital Gear wygląda ciekawe.
Bardzo ciekawie, to naprawdę fajna gra jest.
Taki trochę jak dwa D?
No.
To sol, jak soldat. To jest jak soldat, tylko że futurystyczne.
Tam śmiecia widziałem.
Grałeś w soldata?
Nie. Albo grałem, ale nie wiem.
To wpisz sobie soldat w necie. Ale skręcę mu kark, skręcę mu kark. No w kark, skręć mu.
Skręć.
On się odwraca i ci strzelbą w
Skręć.
Nie, dobra, sk- skopa, skopa, bo od boku go ten, a nie od tyłu, ale i tak ładnie.
ryj.
No, też już miałem takie sytuacje, że miałem zajawkę, że mu skręcę kark i nagle odwrócił się i pyk.
Nie wychodziło. Ups.
Aha, już miałem wsiadać do tego, do Tytana swojego.
Dobrze.
Ciepło.
Wow. Ale coś mnie tu rąbie.
Lecę do Tytana swojego. Przynajmniej spróbuję dolecieć.
Tu go.
Właśnie, Dravecki, nie wiem, czy zauważyłeś, ale jak Tytan ma nuklearkę, to nie możesz wyciągnąć jego pilota.
No.
To wiem. To już w momencie jak pociąga za tą dźwignię pod siedzenie, to już nie można wtedy, nie?
Nie wiem.
Dobra, zaskoczę ich może. Nuklearką. No, znaczy trochę. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj na niego. Kurde.
No coż on ci tam zrobił, chłopie?
No ten, chciałem wsiąść na niego, ale w ostatnim momencie mnie strzelił.
Dobra. Dawaj tam. Katapultuj się, dziadu. Dla ciebie jedyna opcja, chamie.
Czemu? Aha, strzelił w moją rakietę chyba. Bo już wystrzeliłem i nagle obrał moją rakietę i mnie zabił.
Upsi.
Ale wsiada, wsiadałem już na niego i zdeptanie.
Upsi.
Fajnie, nie?
Pechowo.
Fachowo.
Trochę pechowo dostałem. Początek miałem dobry, teraz trochę gorzej mi to idzie.
Ja miałem początek zły i teraz też <laughs> źle gram.
Nie, mi na początku bardzo dobrze poszło. Chyba czterech graczy po kolei zabiłem. Ups! Także wiesz. Dawać Titana mojego. Dobra, wskakuję do Titana. Dobrze. Giń.
Fajna jest dzisiaj oferta na rynku. Zapasowy łowca i atlas z odzysku.
Co, dziab, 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 dziab.
Myślałem, że na rynku, że na rynku Steama takie co?
Gdzie? O Boże, co tu się dzieje? <clears throat> I don't know. Have...
Fuck nuklearkę, fuck, fuck, fuck. Never give up.
Dobra.
Ej, katapulta! Rozwaliłem gościa katapultą.
A, ha, ha, ha. Ha, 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 ha.
Ładnie, co?
Dobra. Mi się podobało.
dziesięć punktów wyniszczenia dostałem.
Dobra.
Dobra, wnerwiłem się, bo teraz będę latał z cyfrówką.
Zabity. Ups. Ale oberwałem. <laughs> Ja pierdzielę. Było trochę ciężkie.
O fuck.
Dziab, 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 dziab. Jedziemy.
A, zabiłem gościa. Wiesz co zrobił, jak już była ta ostatnia chwila Tytana, nie? To wysiadł z niego i chciał mnie zabić, nie?
No.
Podbiegł do mnie na, niewi na niewidzialności, ale go zabiłem.
No. Wow, oberwałem.
Pistoletem maszynowym.
Dobra, tytana mam.
Mam w ogóle coś takiego umiejętność, nie? Że mogę z pistoletu, ze cyfrówki mogę w biegu strzelać.
A.
Że biegnę i strzelam jednocześnie.
A, no ja wiem, też mogę strzelać w biegu.
Skręciłem gościowi kark, bo był A F K.
A, no to elegancko.
Wyglądał jak A F K.
Jeb z Dzidy ma nawet własnego Instagrama.
A jak? Co sobie chłopak?
Ale że co, admini Dzidy tam sobie wstawiają <laughs> zdjęcia, czy co?
Nie, oni wstawiają tam rzeczy z Dzidy.
No ja wiem.
Dobra, spieprzam stąd. Tam już się tytan szykuje.
A ty, tytan, tytanom też ten dym elektryczny coś robi?
No.
No bo tak wbiegłem w niego tytanem, myślałem, że mi się nic nie stanie, a to taki luj.
Da. Dobrze, obrywasz, chamie. Bardzo dobrze.
O Jezu, ale jak ten, jak gościu jest niewidzialny, to go tym bardziej pistolet cyfrowy strasznie wolno namierza, nie?
Dobra.
Stałem na dachu jakieś dziesięć sekund namierzałem gościa <laughs> i, do, i zabiłem go.
No. Dobra. Yeah! Dobrze. Dobra, dostał. Dobrze, zabity. Ups. Ups, ups. Ups. Dobra. Lecę do was. Dobra. Mój. Wow, co mnie tutaj? Chamie ty.
Ej, dobra.
Chamie przebrzydły.
Poczekajcie.
Dobra. Very good. To było przepiękne. To mi wyszło. Fuck, nie trafiłem.
Shut it down.
Mogło być. Mogło być tak pięknie. Ups.
Mogło być tak pięknie.
No, mogło. Ups. Kurde, no, czekał tam na mnie. Oh.
Ech. Ewakuuję się.
Czekaj.
Jestem w statku.
Znowu nam niewiele zabrakło, no.
Dobra, odlatuję nara. Sam.
Ja mam podobne staty do, po, do poprzednich. No, ewakuowałeś się, udało się.
Dobra, to ja będę już leciał.